O, witamy serdecznie, to jest nowa gra, y, podobno jakaś nowość, Archie mówił.
sixty crest, right six.
I jedziemy tutaj, Robert Kubica.
And left five.
Y, no, no, tutaj kierownica, jak widzicie, jest w nie, nietypowym miejscu na pasażera, czyli pasażer prowadzi.
Into right four half long.
I ruszyli. Wycieraczki chodzą, wszystko jest w porządku. Tutaj mamy kawałek po prostu, żeby ta guma nie pękła, bo to też nie wiadomo.
Tightens. Right four, don't cut.
Y, to jest nawierzchnia jest tak zwana szutrowa.
One.
I tutaj jedziemy cały czas prosto, tam i skręcamy. Uwaga. Y, No, y, chciałem właśnie poinformować, że bardzo tutaj widoki są interesujące, bo to jest, y, Archie mówił, że to jest y, właśnie y, w, w lesie. O Jezus Maria.
Into left six long, over bump, crest eighty.
Y, Ponieważ gram w gry bardzo często, to wydaje mi się, że to jest bardzo dobra gra. Już tak na pierwszy rzut mogę powiedzieć, że tutaj jest sporo do zaoferowania.
Keep right over crest. Left one, continues for one hundred.
Mamy tutaj ujęcia z sześciu kamer i znowu wycieraczki, chociaż nie pada, dziwna historia, no ale może testują po prostu trasę na wypadek ewentualnej deszczu.
Into keep left over crest.
O, jakaś grafika się pojawiła.
Into right six over crest, jump maybe, eighty.
Cały czas mnie zastanawia, dlaczego pasażer prowadzi, no ale to pewnie są jakieś nie, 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 niedoróbki ten programatora, czy tam jak on się nazywa. Mamy teraz ujęcie z boku, ujęcie na koło, bo mogą Państwo tego nie widzieć, więc jakby to objaśniam.
Left five half long, sixty.
No, tutaj mamy po prostu na pro, prosty odcinek, widać, że jakby, ale gra jest skomplikowana.
Right five half long.
Są te płotki, co Kubica, o, a nie, bo my jedziemy Robertem Kubicą. Także możemy spodziewać się, że zaraz wylądujemy w, prawdopodobnie w krzakach.
Into right four tight, don't cut.
Robert potrafi, ma, ma ciężką nogę, jak dociśnie, to po prostu i znowu, a no tak.
And right five
No, jak widać, po prostu ktoś, kto gra, tutaj ma pojęcie, bo wie, że jak jest zakręt w prawo, to, to kierownica w prawo.
crest and right six. Into caution left five long, don't cut, keep mid over crest, narrows. sixty.
Oczywiście piękne widoki, jak ze Star Treka i w innych grach tam tego typu, czyli tam, nie wiem, test drive.
Right six half long. Right six half long.
O, ludzie są też, pojawili się, także, no, to prawda, nieruchome tutaj są postacie, ale test drive na Amigę.
Left
Ta gra też chodzi na wszystkich tam komputerach Commodore, Pomodoro, chodzi na Atari.
big bump, right four.
Także ta jest dostępna jest tutaj gra, jeżeli chodzi o takie możliwości.
Left five.
Na joystick, jeżeli chcecie do przodu, to się po prostu joystick się pcha do przodu, a hamulec jest się guzik czerwony, bum, i ten, i wtedy jest, on hamuje.
Caution right five long, narrows, don't cut. And left three, don't cut, through dip.
Ale tutaj widzicie, nie ma potrzeby hamować, bo tu ścina, ścinaj lewo na skos, krótko, krótko, dociśnij, tak, pod górkę, tu tego, i zaraz będzie pit stop, bo to też jest jakby tutaj wpisane, że po prostu nie pokazujemy tego, bo wszystkiego nie możemy pokazać, ale będzie pit stop.
Into left two half long, don't cut, sixty.
trzydzieści cztery to jest charakterystyczny numer, po prostu szczęśliwy do Roberta Kubicy.
Into left five half long narrows, into right five sixty.
trzydzieści cztery, po prostu trzy i cztery to jest siedem, a siódemka zawsze jest szczęśliwa.
Right six over bump sixty.
Kubica sobie to tam sumuje.
Left six, right five half long, eighty over two small jumps.
No nie wiem, co mówić jeszcze. Sytuacja jest jakby oczywista.
Into caution right four, don't cut, keep left over crest, one thirty.
Troszkę niewielki samochód, tam się może ze trzy osoby wejdą z tyłu. No ale to też wiadomo, że przecież, przecież nie każdy tak szybko jedzie po gorzałe.
Left two, tightens one, don't cut, eighty.
Tam zawsze jeszcze dwie osoby wejdą do bagażnika, to można potem na przykład jak się jedzie na przykład z Lotosa do Dzika, nie?
Right six, one twenty.
To tam jest bardzo szybko. Właściwie pytanie tylko, dokąd jadą, czy mają daleko.
Right six, sixty. Right four half long, into left five,
On tam mu czyta w kalendarzu, zapisał sobie, że jutro, jutro Gorzała, pojutrze tam masz spotkanie, Robert, masz spotkanie tutaj w F jeden, potem w M trzy.
into right three long,
On mówi, właściwie tak nie widzimy dokładnie po jakiemu on mówi. O, jo, no i mówiłem, że Kubica, tak? Czyli już, już po ścianie i na rusztowanie. Mówiłem nie pić przed jazdą, bo to niczego dobrego nie prowadzi.
left six, sixty. Right two continues.
Tutaj mamy te. Już powoli mamy tutaj sygnał wkład, jak to, wkładki i sznurówki, proszę Państwa, jak, także łapki w górę. Podnosimy wszystko, pokazujemy tutaj, że nas lubimy. Pokazujemy, że jest ok.
Caution right three half long narrows.
Zniknął nam Robert. O, jeszcze mamy tu. Kończymy, proszę Państwa, kończymy. Dostaję tutaj znak ze studia, że kończymy. Żegnamy się. Do zobaczenia. Lupacha i ciach!
Into caution right five over eighty, tightens two, narrows and slippy. Into left six half long, don't cut.